Dzień dobry, cześć i czołem. Taka szybka, taka szybka informacja z mojej strony. Wow, to nie jest R S L i Final Bracket, tylko już dziś o godzinie siedemnastej zero zero zapraszam Was na finał miesiąca Zota Cup, osiemset euro w puli, a wśród graczy mamy dwóch Polaków, jest nim Nerchio oraz Tefel, więc dwóch polskich graczy dzisiaj będzie walczyło o te pieniądze. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. E, jeżeli chodzi o plan, tak szybko plan na najbliższe parę dni, no to niedziela o godzinie czternastej dziesięć Zota Cup zwykły już, a jeżeli chodzi o inne rzeczy, w sobotę, w sobotę nie mam pojęcia, albo będziemy mieli zwykły turniej Heart of the Swarm, albo będzie mecz, e, White'a kontra A-Bomb, show mecz, e, z Hotsa, albo będzie, e, finał, em, H P Trophy, e, gdzie będzie, będą dwa zespoły, Thorzain oraz, e, Mana kontra Nerchio, e, i Bly. Będą grał między sobą, tam będzie też mecz dwóch na dwóch, więc, e, to albo to, nie wiem jeszcze dokładnie co, ale coś z tego będzie, więc zapraszam Was, e, dzisiaj już od piętnastej trzydzieści, bo zaczynam takiego małego laderka, rozgrzewkę, e, hotsem, randomem obowiązkowo. E, natomiast jeżeli chodzi o później, to siedemnasta zero zero widzimy się wszyscy na streamie i kibicujemy Polakowi, bo będę tylko i wyłącznie za Polakiem tutaj biegał. Więc do usłyszenia, do zobaczenia następnego razu, do dzisiaj, do jutra i do pojutrze. E, cześć!